Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Zastanów się przez chwilę. Czy to, co widzisz, naprawdę tak wygląda? Czy tylko tak myślisz, że wygląda? Bo może nie widzisz świata, może widzisz tylko siebie w świecie. Każdy z nas żyje w swoim filmie. Patrzymy na te same wydarzenia, a jednak widzimy zupełnie inne historie. Dwóch ludzi słyszy to samo zdanie. Jeden czuje się urażony, a drugi wzruszony. Dwoje ludzi doświadcza tej samej sytuacji. Jeden mówi to koniec, a drugi to początek. A rzeczywistość? Rzeczywistość jest tylko sceną, a reszta to nasza interpretacja. Percepcja to nie rzeczywistość. I to jest jedno z najbardziej istotnych, a zarazem najtrudniejszych zdań, jakie możesz tak naprawdę zrozumieć. Nie widzisz rzeczywistości takiej, jaka jest. Widzisz rzeczywistość taką, jaki albo jaka jesteś ty. Twój umysł nie jest kamerą.